Czy wiesz, że woda źródlana w tego typu dużych baniakach, w wielu butelkach jest taka sama, tak samo zdrowa i bezpieczna, jak woda z kranu? Oczywiście musisz sprawdzić, czy to dotyczy Twojego miasta, kraju i regionu, natomiast w coraz większej ilości miast woda z kranu jest tak samo zdrowa, zawiera takie same minerały, jak woda źródlana, którą kupujemy w butelkach czy w baniakach, lub które są dowożone, tak jak tutaj, gdy siedzę w biurze naszej kuchni, w takich dużych baniakach i w systemach, gdzie można sobie łatwo nabrać tej wody. Teraz dwie rzeczy są istotne w tym aspekcie. Jedna rzecz to jest zmiana mentalna, to znaczy ludzie, klienci, pomimo tego, że dochodzą do nich te słuchy, mówi się o tym w mediach, są o tym artykuły, że możesz pić wodę z kranu, że ona czasami jest taka sama, a czasami nawet lepsza niż woda źródlana z wielu bardzo znanych firm, nie robią tego, nie używają wody z kranu, nie wierzą, że to jest bezpieczne. Nawet jeśli uważają, że to jest bezpieczne, no bo faktycznie czasami wlewają gdzieś tam do jakiegoś zupy, czy posiłku, czy obmywają owoce, czy warzywa, to nie używają tego, dlatego że mają jednak obawy, że coś jest z tym nie tak. Nie zrobią na przykład kroku, żeby faktycznie porównać zawartość minerałów i sprawdzić badania. Nawet jeśli to robią, to nie dowierzają tym badaniom. Więc to, co jest ciekawe, że mogą bardzo dużo pieniędzy zaoszczędzić w ciągu roku, zaoszczędzić też czas, zaoszczędzić benzynę, jeżdżenia po wodę. Oczywiście będą wydawać, bo będą wydawać na wodociągi, więc wodociągi zarobią, firmy będą tracić, które zajmują się takimi wodami. Natomiast nie wykonujemy takich ruchów. I żeby firma, która dostarcza, organizacja, która dostarcza wody do kranu, mogła zarabiać, musi przekonać ludzi, musi pokonać barierę mentalną. Nazywamy to zarządzanie zmianą właśnie, które polega na tym, aby zmienić ludziom podejście, przekonanie, światopogląd na temat na przykład tej wody. Oczywiście pod warunkiem, że faktycznie jest to zdrowe, inaczej byłoby to perfidna manipulacja i oszustwo. Natomiast zwróć uwagę na to, jak niezwykle spójrz na siebie, czy ty jesteś przekonana do wody z kranu, pomimo tego, że wiesz na 100%, że ona jest zdrowa. Ale jednak, pomimo tego, że nawet już możesz na 100% wiedzieć to wszystko, to jednak wciąż nie ufasz. I bardzo często tak jest w biznesie w wielu aspektach. Drugi aspekt tej całej sytuacji jest taki, że firmy, które sprzedają tego typu baniaki i nie obudzą się zawczasu, nie znajdą wartości konkurencyjnej, zaczną tracić. Jeśli przyzwyczaiły się, że do setek, do tysiąca firm codziennie albo co miesiąc wysyłają tego typu baniaki, mają handlowców, którzy sprzedają, mają logistykę, która to dostarcza i nie zorientują się, że nagle klienci zaczynają się odwracać, to przegrają, to po prostu zbankrutują, to stracą zyski i później będą musieli zbankrutować. I Wydaje im się często, że mają genialny produkt, że mają świetny biznes, ale wiele firm upada dlatego, że nie orientują się, że przychodzi nagle inny produkt, że przychodzi jakieś inne rozwiązanie, czy właśnie woda z kranu. I teraz tworzenie konkurencyjności własnej firmy, ale również siebie samego na rynku jest ogromnie ważną rzeczą współcześnie. Rośnie ilość osób, która jest świetnie wykształcona, rośnie ilość firm, która coś świetnie robi. Powstają nowe pomysły, nowe rozwiązania. Jeśli nie jesteś w stanie, ty jako człowiek, konkurować na rynku, zdać sobie sprawę, w jaki sposób nie uczestnicząc w wyścigu szczurów, nie zarzynając się, nie pracując po 20 godzin na dobę, być konkurencyjnym, bo chodzi o to, żeby być konkurencyjnym i czuć się dobrze, to jeśli nie zadasz sobie tych pytań, to będziesz przegrywać. I dlatego też zachęcam Cię do pomyślenia sobie, w czym Ty jesteś konkurencyjny, konkurencyjna na ten moment, jako człowiek, bądź jako firma, bądź firma, w której pracujesz, bądź firma, którą zarządzasz. I kiedy ostatnio pracowałeś nad wartością dodaną, nad pracą nad tą, żeby stworzyć większą wartość na rynku. Ponieważ jeśli te firmy nie zastanowią się, w jaki sposób możemy większą wartość stworzyć dla naszych klientów, przekonać ich, że jednak pomimo tego, że być może woda z kranu jest bardzo podobna, to dlaczego warto przy nas zostać? Jeśli tego nie zrobią, to przegrają. Po prostu. Więc ty musisz się też nad tym zastanowić, żeby nie przegrać swojej kariery bądź swojego biznesu. I na koniec, czy wierzysz, że w ramach Change Value Process program, CVP program, czyli rocznego kursu dla menadżerów, dla przedsiębiorców i przyszłych doradców, właśnie uczymy, w jaki sposób być bardziej konkurencyjnym. W jaki sposób myśleć, przygotowywać swoją ścieżkę kariery, siebie oraz swój biznes, jeśli go prowadzisz, do bycia bardziej konkurencyjnym, jakie pytania sobie zadawać, w jaki sposób analizować rynek, w jaki sposób przewidywać trendy. Tego uczymy i pomagamy Ci to robić miesiąc w miesiąc, rok po roku, a w szczególności przez ten pierwszy rok, gdy jesteś z nami, po to, żeby dać Ci gwarancję, że będziesz po tym roku i każdego miesiąca lepszy, będziesz bardziej konkurencyjny. Gwarantujemy Ci to, że rynkowo bądź biznesowo będziesz bardziej, bardziej konkurencyjny, konkurencyjna. Więc poniżej, albo z boku, albo na górze masz kontakt na adamdębowski.pl, jest tam mail, jest tam telefon, napisz, zapytaj, jak to robimy, w jaki sposób możemy Ciebie wesprzeć. Zapisz siebie, swoich współpracowników, swoich pracowników na ten cały program, bo daje on niezwykłą wartość. Do zobaczenia.
Let's go!